Lekarze doradzili im, aby nie mieli dzieci, ale ich nie posłuchali. To, co się stało, wstrząsnęło całym światem. Emma i Oliwia, siostry syjamskie, były szaleńczo zakochane w Jacku i po ślubie pragnęły powiększyć swoją rodzinę. Wszystko jednak zmieniło się, gdy skonsultowały się z lekarzem, który powiedział im, że ciąża może być niebezpieczna zarówno dla nich, jak i dla dziecka. Para zignorowała ostrzeżenia i zdecydowała się na próbę poczęcia dziecka. W 9. miesiącu ciąży siostry były już bliskie porodu, ale wszyscy lekarze, do których się zwracały, ostrzegali je przed zagrożeniami. Istniało ogromne ryzyko zarówno dla matki, jak i dziecka. Było już jednak za późno. Poród musiał się odbyć. W dniu narodzin, kiedy Emma i Oliwia przyjechały do szpitala, były bardzo zdenerwowane. Jack również. Wszyscy mieli nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Jednak kiedy rozpoczął się poród, lekarze byli w szoku i nie mogli uwierzyć w to, co zobaczyli. Co wydarzyło się dalej, dowiecie się w drugiej części.